Siemano, siemano, to jest mój pierwszy filmik z Fortnite'a. Pozdrawiam. Lecimy na skrompowane siectwo. Nie, tu też nie polecimy. Tu też nie. Nie za ciekawy drop spocik. Aj. Leży. Dobra, pompę weźmiemy i jest całkiem fajnie, całkiem fajnie. Ogólnie w komentarzach możecie napisać, jak wam się podoba ten sezon od 1 do 10. Jestem bardzo ciekawy, co mi tam napiszecie w kom. Mamy tutaj oponenta. Nie, nie wygląda na jakiegoś spocucha. Aha. Tamta gra nie była zbyt dobra. No, padliśmy niefortunnie. Ale tryhard. Tuf, tuf. Oho, mamy kontest. Oho, oho. Ale że to taki kontest? Chodź tu. Chodź tu, chłopie. Zaciśnięte pięści. Zaciśnięte pięści. Zaciśnięte pięści. Zaciśnięte pięści. Widzowie. Ale akcja, ale action. Nie, nie no, tak w sumie widzowie, możecie ocenić tego skina. Możecie w ogóle napisać w komentarzach, jak mi się podobają te nowe skiny od F1. Dla mnie giga, giga. Epic odwaliło bardzo fajną robotę. Podoba mi się design, nie? Tych skinków. Tu mam Mercedesa założonego. Jest fajnie. Wjeżdżam i rozjeżdżam. Elo. Ohoho, ale tutaj pan miał i te maski. Zafullboxujemy się. Tu serek weźmiemy. Ciekawie, ciekawie. Jakiś burger. O, jakieś burgerki to. Fiki miki. Dobra, bierzemy to i lecimy dalej. Przyjaciele, co wy tutaj wywijacie? Dzień dobry. Dobrze, poszedł sobie ładnie spać. No, przejdziemy sobie tak na chillerze, tak na spokojnie. Uuu, miał wiertarę. Nie, dobra, biorę tą pompę, ona jest całkiem... O. No. Dawaj. A. Dobra, wjeżdżam w nich. Wjeżdżam. Wjeżdżam. Zaciśnięte pięści. Zaciśnięte w pięści.
Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit, mate. Tryhard normalnie. Daj mi tą pompę. Jest, mam ją. Ej, co za mały agent. Co za agent. Dobra, kładnę tak. Tak, tak. O kurde. Pijemy drugą potkę. Mam dwa boksy. Jestem safe. Skąd pan celuje, ha? Wow, Maciuś! Wow, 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 wow. Nie no, kurde. O kurde. Widzowie. Ła! Poszedł spać Maciek. Poszedł spać. Poszedł spać. Pozdro. Pozdro. Gdzie? O, jadą, jadą. Cały gang. Nie no, jakiś tu. Jadę! Jadę! Bitka! Pierdzielam się autem normalnie. Leży. Leży. Super, super. Super, super. Super, super. Tu nie mogę zabudować. Bardzo super. No to co my tutaj mamy? What do we have here? Aha, uuu, lala. O, do nawalania. A to co to? Uuu, to jest dobre. Bierę to, chłopie. Ale będę tych denerwował, tych Maciusiów, nie? Normalnie będzie rage baiting robione. Ale wyrwałeś. Laser. Człowieku. No gdzie uciekasz? Nie, dobra, gdzie jest to auto moje? No to co to? Nie wiem, dobra, ładuję go. Dobra, nie wiem. Ulala, ale fura. Wow. Ty, jaka fura. Aha, aha. Aha, tam jest jakiś typ, wyrwał. Nie no, biegnę tam, chłopie. Strefy muszę je w ogóle biec, więc lecimy. Ej, jakiś Maciek tu piją leci. Ej. Ej. Tu, chłopie. Tu. Dawaj. Dobra, wyrwię śmierdziuchem. 3, 4, buch. Jeszcze raz. Najpierw sprawdzamy, jest tu, jest.
Dobra, misiaczku. Trzeba go by tak podjechać, bo on tak się będzie bawił. Ej, on ma zero. Ej, poczekaj. Nie. Daj mi to. Nie. Co ja robię? Dobra. Cyk, cyk. Top 4, widzowie. Top 4. <laughs> Lecimy po wina. A jak wyjdzie stąd, nie, to walę mu 200. Z pumping. 3, 2, 1. 200. U, splaszyki miał. Pokaż, dwa ja miał. Dobra, nie no, biorę to. Top 3. Huhu, ktoś wyrwał snajpę. Lecę po tego typa z wieży Eiffla. Oj, ale i ty. I ty. Mówię i ty w ogóle. Ale jestem cooked. Ej, widzowie. A jem trochę cooked. Tu gdzieś musi być, no. Niech marnuje te macy. Tyle boksów mu on buduje, że to jest masakra. Niech buduje, niech buduje. Okej. GG. GG. Jak wam się podobał filmik, zostawcie lajka i suba. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nara.